Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Amerykańska pustynia i tym razem będę jechał bitwę o fragi na lekkich i średnich czołgach do zadania specjalnego. Gram bitwę na 3 punkty, klasycznie ABC i jadę na przestrzał przed punktem B, tak żeby wyłapać pojazdy, które od respa jadą na punkt A wzdłuż torów. Tam właśnie będę chciał pierwsze fragi porobić. Tutaj drobne przepychanki. Niech sobie kolega jedzie, a ja już za chwilę będę wyjeżdżał na ten przestrzał. Nie było widać żadnych podświetleń w tym miejscu. Jest nadzieja, że czerwoni jeszcze nie przeskoczyli. No i zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Trzeba poczekać. Teraz jest podświetlenie na minimapie. M4T26, pierwsza ofiara. No niestety ktoś tam jeszcze musiał przeskoczyć wcześniej i tracimy punkt A. Straciliśmy też punkt B. Przy C nie ma nikogo z naszych, więc prawdopodobnie też go za chwilę stracimy. Trzeba się zainteresować, jak wygląda sytuacja na punkcie B. Jest najbliżej i tutaj są te uliczki wszystkie, w których można szukać celi. No ale tutaj jeszcze jest jeden czerwony. VK3002 wysunęła się zza budynku, dostała karę za to. Tak jak się spodziewałem, straciliśmy punkt C, no i teraz mamy tyły. Po mojej prawej stronie jest średniak za tym budynkiem, a przede mną wyjechał następny przeciwnik, tym razem M4A2. Od tyłu chcę dojechać do tego średniaka. To jest Pantera. No i co dalej? Jest tutaj całkiem sporo przeciwników. Drużynowi przejęli punkt A. No a ja tutaj mam przy sobie coraz więcej czerwonych. M36 podpaliło mnie, zrobiło mi uszkodzenia. Dojechał jeszcze Tygrys H1. No i sytuacja wygląda bardzo niewesoło.
M36 stoi przy moim boku, od przodu dojechał Tygrys. Ani jeden, ani drugi nic wielkiego więcej mi nie zrobili, ponad to te uszkodzenia, które już miałem. M36 zginęło po strzale od drużynowego. Ja kończę uzupełnianie załogi. Jeszcze jeden odbity strzał i Tygrys zniszczony. Wyjechało M18. Nie wiem, czy kolega myślał, że już jestem gotowy do strzału. Ja byłem jeszcze na przeładowaniu. M18 uciekła. Teraz dostała strzała. No i tutaj jest pelotka M42, M19. No kolega ją tutaj z drużynowej wykończył, a cały czas po mojej prawej stronie są przeciwnicy. Przy mnie jest jeszcze jeden tygrys. Ja robię zwrot, dlatego że tutaj jest H1. Ona tam zrobiła uszkodzenia na tygrysie, zniszczyła go prawdopodobnie, a ja dostałem od kolejnego tygrysa strzała. Straciłem H1 za 7 fragów. Całkiem przyzwoicie, chociaż mogło być więcej. Straciłem Tigera, tygrysa, H1 to tak z przyzwyczajenia. A tym razem będę jechał w stronę punktu C, dlatego że tutaj bezczelnie pod naszego respa podjechał tygrys. Dostał za to karę. I Panterą D jadę na punkt C. Może uda się go przejąć, a w każdym razie dobrze by było chociaż go zbić. Przeciwnicy kolejny raz przejmują punkt B. My musimy się na razie zadowolić tylko A. Razem z drugą panterą wjeżdżamy na KPC. Teraz trzeba go przejąć. No chwilę to potrwa. Tutaj jest ustawiony niszczyciel, ale za domkiem i to takim, który nie przepuszcza pocisków, więc nie ma sensu do niego strzelać. Od strony respa dostałem postrzał w lufę. Wycofałem troszeczkę, naprawiam swoje uszkodzenia. Jeszcze chwila, jeszcze chwila.
Naprawy skończone. Kolega w Panterze włączył naprawy. A niedużo mu zostało, więc da sobie radę sam. No i dobrze by było się zainteresować teraz albo punktem B, albo wyjazdem na stronę ich respa, żeby ich tam zamknąć, przyblokować. Troszkę naszych jest na środku mapy, być może uda się im ten punkt przejąć. Ja tak się czaję, nie bardzo wiem, co mam robić. Decyduję się na wyjazd tak po środku, między punktem B i między wyjazdami z respa. Teraz pokazuje się ich całkiem sporo. Mam przed sobą ciężki czołg, to jest Tygrys H1. Rozwalił mi działo, dlatego nie mogłem mu się odgryźć. Kolega w Panterze zginął. Do mnie strzela Sherman VC. Zginął Tygrys H1. Ja dostaję następne strzały od tego Shermana prawdopodobnie, albo od tego średniaka, który stoi przy mnie. No i okazało się, że to właśnie ten średniak mi zniszczył Panterę praktycznie za nic. Jeden zrobiony frag Panterą to jest bardzo mało. No i na koniec została mi H1. Na szczęście mamy przejęte wszystkie punkty. Teraz to niech czerwoni się martwią, co dalej. Będą musieli bardziej ryzykować. Jest M4T26. Rozwalona przekładnia. Kolega nigdzie nie ucieknie. Ja schowany za domkiem kończę przeładowanie. Teraz wyjeżdżam. Strzał w przednie kółko prawie, ale frag zrobiony. Jeszcze wpadło oko za oko. Przy punkcie C zginął nasz gracz. No i dwaj czerwoni na ten punkt wjeżdżają. Tutaj jest Tygrys H1. Skontowany, wyjechał z zadomku i dostał za to karę. Trzeba było się pilnować. H1 zniszczona. Na punkcie jest jeszcze jeden czerwony.
Nie przejmuje, tylko punkt jest zbity. Tutaj jest właśnie Sherman VC. Strzelił do mnie, ale nie udało mu się Tygrysa przebić. Za to sam dostał bułę. W tej chwili przejmuje ten punkt. Nie widać średnich pojazdów na minimapie, prawdopodobnie więcej ich już nie będzie. No i koniec bitwy. Tak z niczego wzięło się 11 zrobionych fragów. Wpadł rzadki żółty medal głównego rozgrywającego. No i z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostają statystyki. Cześć!